Sukces? Ja odpowiem nie. To, że dzisiaj jesteśmy, to jest porażka. Porażka tych, którzy decydują o nas, za nas. To nie jest kwestia jednego rządu, drugiego rządu, tylko to jest porażka wielu lat niewłaściwego rządzenia rolnictwem, gospodarką. Proszę Państwa, to, że dzisiaj jesteśmy, jest naszym wyrazem dezaprobaty do tego, co nam partie rządzące proponują. Nie zgadzamy się na różnego rodzaju propozycje, które wychodzą z Unii Europejskiej. To ona, między innymi ona zmusza nas do tego, że dzisiaj przyjechaliśmy z trzema postulatami. Ja powtórzę. Pierwszy postulat, z którym dzisiaj przyjechaliśmy. Nie ma zgody polskiego społeczeństwa, polskich rolników na szkodliwe zapisy Zielonego Ładu. Zielony Ład, pięknie ubrana, powiedziana nazwa. Co się pod nią kryje? Kryje się niszczenie i destrukcja rolnictwa. To jest atak na bezpieczeństwo żywnościowe Polski i Europy. Drugi punkt. Uszczelnienie granic przed niekontrolowanym napływem produktów rolno-spożywczych spoza Unii Europejskiej. Proszę Państwa, to decydenci zdecydowali o tym, że granice Polski są otworzone, że my, polscy rolnicy, bankrutujemy. My płacimy za błędne decyzje rządzących. Na to nie będzie naszej zgody. Proszę Państwa, proszę Państwa, oraz trzeci postulat. Ochrona hodowli zwierząt w naszym kraju. Nie będzie zgody na to, żeby jakaś lewacka ideologia zabraniała nam hodowli zwierząt, uprawy naszej ziemi. Nie możemy się poddać tej chorej ideologii, która nam narzuca, co mamy robić, a czego nie. Nie ma zgody rolników na to, żeby nam likwidować gospodarstwa w imię jakiejś fałszywego, głupiego spojrzenia na życie, na świat. To my, rolnicy, wiemy, jak zajmować się zwierzętami, jak je hodować. Nikt nie będzie nam mówił, co nam wolno, czego nam nie wolno. Na to zgody naszej, proszę Państwa, nie będzie. To wszystko sprawiło, te wszystkie ataki na rolnictwo sprawiły, że dzisiaj tutaj razem jesteśmy. Jednoczymy się. Rolnicy, górnicy, myśliwi, transportowcy. Wszyscy razem, jednym głosem będziemy walczyli o nas. Dziękuję, że jesteście.
Szanowni Państwo!